W cyklu naszych spotkań przedwyborczych dzisiaj rozmawiamy z kolejnym kandydatem, tym razem, który kandyduje z listy Prawa i Sprawiedliwości, ale jest przedstawicielem Suwerennej Polski, z wiceministrem klimatu Jackiem Ozdobą, a więc zaczynamy. Witam serdecznie pana ministra.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Posłowie mają ten przywilej, że mogą przedstawić się również, z jakiego okręgu kandydują, z którego miejsca, z jakiej listy. W przypadku pana wiem, jaka to jest lista.
Po, pozdrawiam w ogóle z Płocka, bo to jest ta część północno-zachodniej części Mazowsza. Płock Ciechanowski, Żyrardów, Sochaczew, Żuromin, Sierpc, Gostynin, Płońsk, Płock oczywiście, Ciechanów, Przasnysz, no to Mława. To są właśnie te powiaty, w których w tej chwili startuję i startuję z, z okręgu numer szesnaście, z pozycji numer osiem, wcześniej byłem na pozycji numer dziewięć. Miałem trzeci wynik, także jestem optymistą, ale oczywiście ciężko pracuję dzień w dzień.
Dlatego widać, że jest pan w terenie.
Tak jest, tak jest, jak najbardziej pracuję w tej chwili, w, jestem po spotkaniach z mieszkańcami, no, kontakt bezpośredni jest czymś, co jest najlepsze dla polityka. Trochę taki styl kampanii amerykańskiej, który się adoptuje do Polski bardzo dobrze, jest czymś najistotniejszym.
Najistotniejszy również jest nie tylko dla mieszkańców, ale również dla, dla, dla pana, bo słyszy pan, co, w, co ludziom w duszy gra.
No to jest wiele tematów, które są poruszane od spraw indywidualnych po te sprawy, które są do, związane z tym głównym sporem politycznym. Na pewno pytania referendalne są kluczowym obszarem, którym Polacy rozmawiają, migranci, bezpieczeństwo ekonomiczne, bezpieczeństwo militarne, również kwestia dotycząca wieku emerytalnego, samych polityków, czyli na przykład Donalda Tuska. No ta polaryzacja jest zauważalna, dużo emocji i widać, że Platformie zależy na tym, aby podgrzać spór na tyle poważnie, żeby nie było żadnych argumentów. I co jest zauważalne po, po stronie właśnie zwolenników tych opcji, trochę agresji się pojawia, no ale do odważnych świat należy.
Mhm. Panie ministrze, natomiast pan być może pojawia się tutaj w, tych, w regionie, który jest rolniczy, ludzie są um, uzależnieni od centrum, od, od kosztów ogrzewania, od kosztów opału, idzie zima. Pan jako minister klimatu musi brać również na siebie albo brać odpowiedzialność za politykę klimatyczną, którą prowadzi Unia Europejska. A Polska, chcąc nie chcąc, jest w jakimś sensie również no, ofiarą tej polityki albo współtwórcą. Jak to jest? Czy tu takie pytania też się pojawiają na spotkaniach z wyborcami?
Jak najbardziej tak, no to hasło Fit for fifty-five, czyli ten cały pakiet klimatyczny jest jak najbardziej poruszany na spotkaniach. Tak się składa, że Ministerstwo Środowiska i Klimatu ma w swoim dziale też energia. Energię, mimo to, że oczywiście w nazwie tego nie mamy, no ale odpowiadamy za tą kwestię. No dzisiaj na stole w Parlamencie Europejskim jest dyskusja z Komisją Europejską, wymyślono coś takiego, że ma każdy z nas, każda polska rodzina zapłaci ponad dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. To są wyliczenia banku P K O S A na wstępnie, na wstępnej tylko i wyłącznie opcji.
Matko jedyna.
Pamiętajmy, że już w tej chwili ponosimy koszty.
A przepraszam, skąd, co to za koszty, gdzie one są ukryte, w którym miejscu jakby jest próba pozyskania tych pieniędzy od polskich rodzin?
Wszędzie, nawet w tej chwili ta rozmowa jest opodatkowana, dlatego że korzystamy z energii elektrycznej. Energia jest opodatkowana parapodatkiem E T S-em, który dzisiaj kosztuje polską rodzinę jakoś jedną trzecią lekko. Lekko jedna trzecia naszego rachunku jest związana z parapodatkiem. Z założenia ten parapodatek powinien trafiać do budżetu, a następnie być rozdysponowany na, na przykład na cele związane z transformacją energetyczną. Tylko doszliśmy do takiego stopnia, że całkowita transformacja energetyczna oznaczałaby wyzbycie się surowców, czy właściwie źródeł energii, które są stabilne. Mamy tylko trzy stabilne źródła energii. To jest węgiel, to jest gaz i to jest atom. E, więc jeżeli tylko i wyłącznie postawimy na panele fotowoltaiczne, to nie będziemy mieli prądu, nie będziemy mieli w przypadku również wiatraków, nie zawsze świeci, nie zawsze wieje. A dzisiaj ten parapodatek jest narzucony, a jeszcze ma być zwiększony.
Czy, no dobrze, ja, co pan, co pan odpowiada wtedy mieszkańcom, którzy są pewnie rozgoryczeni, którzy wiedzą, że te koszta utrzymania w zimę pójdą strasznie, strasznie do góry?
Po pierwsze suwerenność energetyczna, po drugie konieczność zablokowania pakietu klimatycznego, czyli dalszemu rozpędzaniu się tej szaleńczej ideologicznej e, ideologii, która oznacza drożyznę. Wybór Parlamentu Krajowego jest o tyle istotny, że bez mocnego sprzeciwu Polski będziemy zmuszeni przyjąć właśnie rozwiązania, które będą bardzo niekorzystne dla, Pol- dla Polski, ale również dla całej Europy. Zwróćmy uwagę, że po pierwsze to jest wyzbycie się suwerenności, a z drugiej strony tak naprawdę ograniczenie naszej wolności. Już nie będzie można kupić samochodu spalinowego czy też z silnikiem diesla od dwa tysiące trzydziestego piątego. Unia Europejska chce dodatkowo opodatkować. Nasi mieszkańcy Mazowsza korzystają przecież z pieców tradycyjnych, na przykład piecokuchnie, no to nie będziemy mogli używać węgla już za chwilę, używać, używać drewna. Co więcej, gaz też jest passé, czyli można powiedzieć, że jedyne wyjście to będzie pompa ciepła. W Polsce no to jest coś, co jest niewyobrażalne, że nawet w takich sferach będziemy ograniczeni, będziemy dodatkowo opodatkowani, jeżeli chodzi o tę energię elektryczne. Nasze domy również będą opodatkowane w postaci obliczenia efektywności energetycznej naszych budynków, te, które nie będą energetyczne.
No to jest straszna rzecz. To jest straszna rzecz.
To to jest wampir energetyczny.
To w tej chwili, W tej chwili dla tych wszystkich młodych ludzi, młodych małżeństw, młodych e, rodzin, które porwały się na budowę pierwszego swojego własnego wymarzonego domu, nabrały kredytów, po czym ni stąd, ni zowąd budowa się przeciągała, bo na przykład pandemia, bo koszta stali, bo wszystko drożało, bo trudno z pracownikami, bo lockdowny. I nagle się okazuje, że oni zaczynali budowę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, próbują ją skończyć teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim i się okazuje, że dom nie zostanie odebrany, bo brakuje właśnie tego świadectwa energetycznego. Co z tym zrobić?
Ja uważam, że przewrócić cały stolik i absolutnie nie przyjmować tego typu rozwiązań. No pragnę zwrócić uwagę, że oczywiście możemy mówić, że musimy implementować, ale to jest tak, jakby nam ktoś kazał skoczyć przez okno. Już nam kazali skoczyć przez okno. To jest sytuacja, kiedy była kwestia imigrantów. No wtedy też powiedzieli, że musicie, bo taka jest decyzja. No i co, przyjęliśmy? Nie. Jaka jest konsekwencja? No żadna. Więc nie możemy absolutnie implementować przepisów, które są niekorzystne pod względem dwóch materii. Bezpieczeństwa ekonomicznego, czyli portfele polskich rodzin są zagrożone, a z drugiej strony oczywiście bezpieczeństwo energetyczne rozumiane jako te dotyczące źródeł suwerennych, takich jak węgiel. Więc my racjonalnym podejściem powinniśmy, szczególnie po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli kiedy była nowa odsłona wojny na Ukrainie, podchodzić do tego w sposób odpowiedzialny i rządzący nie mogą skazywać Polaków na drożyznę i nie mogą skazywać Polaków również na utratę suwerenności, bo gdybyśmy posłuchali Parlamentu Europejskiego, Komisji Europejskiej, pana Timmermansa, Ursuli von der Leyen, mielibyśmy dzisiaj sytuację, że w polskich domach brakowałoby prądu i byłoby drogo.
Tak, panie ministrze, wszystko się zgadza, tylko że niestety pan Mateusz Morawiecki, premier, będąc w Brukseli w dwa tysiące, wtedy na tym pamiętnym grudniowym szczycie, wszystko podpisywał, wszystko klepał, na wszystko się zgadzał.
No, no i akurat tutaj trwała mocna dyskusja. Suwerenna Polska uważała, że będziemy oszukani w zakresie pakietu klimatycznego i dlatego dalsze kroki rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego są również też takie, że wystąpiliśmy do T S U A zbadaniu zgodności z polityką traktatową samego pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć. Poza tym nie wszystkie te założenia zostaną przyjęte i tak naprawdę polski rząd dzisiaj jest jednolitem, monolitem w tym zakresie, że my mówimy, jesteśmy przeciwko tym rozwiązaniom i tak ważne będą wybory krajowe, jak i przyszłoroczne parlamentarne. Pamiętajmy o tym, że dzisiaj perspektywa oceny szczytu klimatycznego z dwa tysiące dwudziestego roku jest zupełnie inna niż przez niektóre środowiska niż jeszcze kilka lat te-, niż jeszcze rok temu czy pół, pół roku temu. Bo dzisiaj wiemy, że te rozwiązania są fatalne i one przynoszą negatywne skutki i miejmy nadzieję, że Unia Europejska się z tego wycofa. Ale bez rządu Zjednoczonej Prawicy to nie będzie możliwe, bo po drugiej stronie mamy Platformę Obywatelską, Trzecią Drogę, mamy Różę Thun, mamy pana Arłukowicza, mamy Cimoszewicza, mamy no wszystkich tych, którzy chcą zmian klimatycznych, czyli zmian klimatycznych, przeciwdziałania zmianom klimatycznym, ale oczywiście w sposób tylko propagandowy, bo to nie ma nic związanego tak naprawdę z klimatem. Bo to jest też pewien klucz tak naprawdę do tego wszystkiego. Tak naprawdę po co to jest robione? Chodzi o pieniądze, chodzi o nową transformację, taką rewolucję, która ma przynieść olbrzymi biznes dla niektórych krajów, czy też źródeł surowców, które oczywiście będą oznaczały gigantyczny biznes.
Bo przecież same samochody elektryczne, one nie są na powietrze, tylko one są na prąd. Ten prąd musi być ze stabilnego źródła. Jeżeli to będą panele, to ktoś zarobi na panelach, to się stanie z tymi panelami, jak skończą funkcjonować, po prostu się zużyją, to się stanie z wiatrakami. Co będziemy robili z rynkiem mocy, czyli co będzie uzupełniało sytuację, kiedy nie będzie wiało, to oczywiście jest gaz, strategia Gazpromu, Nord Stream jeden, Nord Stream dwa, po to Niemcy wpychają nas w Energiewende, czyli uzupełnienie energii wiatrakowej. No to wszystko pokazuje, że jesteśmy w ok-, tak naprawdę w, w, w momencie e, takiego festiwalu hipokryzji.
No a jednocześnie przesilenie technologiczne i w związku z tym e, dzisiaj pan mówi, Zjednoczona Prawica mówi wspólnym głosem, rząd Zjednoczonej Prawicy mówi wspólnym głosem, ale czy nie ma pan takiej pokusy, żeby pan jako środowisko polityczne kiedyś Solidarnej Polski, dzisiaj suwerennej Polski powiedzieć, a nie mówiliśmy?
Pokusa może i jest, ale to jest tak, że to jest gorzka satysfakcja, bo to dotyczy jakby tego, co wyprawia Unia Europejska, nie tylko z pakietem, ale również z mechanizmami różnych tam warunkowości, wypłat, gwałcenia prawa europejskiego. Prawnicy to określają mianem ultra vires, czyli niezgodnie z prawem, ponad prawem działań Komisji Europejskiej. No już w tej chwili nie odbywa się w Polsce dyskusja, kiedy pieniądze z K P O będą, bo one są podyktowane kredytem. Wmawiano, że to są łatwe pieniądze. Nie, nie jest tak. To są gwiazdki, które dotyczą konkretnych rozwiązań, założeń, które niekoniecznie będą dla nas pozytywne i stąd takie, a nie inne było stanowisko środowiska ministra Zbigniewa Ziobry i cieszę się, że nasi, nasi koalicjanci, czy też nie tylko koalicjanci, ale również inne siły polityczne zwracają uwagę na to, że rzeczywiście tutaj suwerenna Polska wyrażała swoje stanowisko od początku do końca, przestrzegając przed tym, że Unia Europejska będzie nas po prostu chciała oszukać.
Dobrze, ale czy nie widzi pan, że tkwimy w pewnym no, nie, nieusuwalnym paradoksie, albo inaczej, obrazowo powiem, w takim rozkroku. Z jednej strony dziś powiedzenie wychodzimy w takim razie z Unii, albo inaczej, jeśli te warunki będą dalej forsowane, które, o, o których pan mówi, te bardzo niekorzystne założenia, kompletnie ideologiczne, absurdalne, ekonomicznie nie, nie do obrony e, dyrektywy, e, jeżeli one będą utrzymane, to my nie będziemy tego respektowali, to ktoś powie, nie wiem, no pani, państwa adwersarze polityczni, Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska powie, to oni chcą wypchnąć Polskę z Unii, tak? Czy jesteśmy w, w takim krytycznym momencie, w którym dłużej chyba nie można udawać, że Polska i wszyscy obywatele zawsze i pod każdym pozorem i do końca życia dożywotnio będą ogromnymi euroentuzjastami, a z drugiej strony no, mieć świadomość, do czego doprowadzi.
No tak, tylko że ta odpowiedź taka e, nieprecyzyjna może oznaczać wykorzystywanie jeszcze szczególnie w takim momencie e, wypowiedzi sekretarza stanu czy też posła kandydata jako element podejścia antyeuropejskiego. To nie jest też tak. My jesteśmy eurorealistami. Unia Europejska, taka jaka była ona zakładana, ojcowie założyciele podchodzili do tego w sposób jakby rozumienia pewnej solidarności i prawdziwej wspólnoty państw narodowych, które mają wspólny cel, wspólne stanowisko w wielu sprawach, a tam gdzie się różnią, mogą różnie inaczej do tego podchodzić i nikogo do niczego nie zmuszają. My w tej chwili jesteśmy na etapie wybrania dwóch tak naprawdę ścieżek. Można powiedzieć, nawet są trzy ścieżki. Z jednej strony to jest ścieżka rozwalenia Unii Europejskiej, co uważam, że nie jest najlepszą drogą. Druga to jest ścieżka powrót do korzeni. Europa ojczyzn, Europa, która rozumie, że głos ma być krajów, stolic, a nie tylko wyłącznie Brukseli, a tak naprawdę Berlina. No i trzecia droga, tak, do której zmierza opozycja, to jest droga stworzenia Stanów Zjednoczonych Unii Europejskiej czy Europy, w której Polska przestanie mieć znaczenie, Polacy nie będą mieli znaczenia w żaden sposób, tak jak jest to podejście do lasów, do innych rzeczy, bo to, tego chcą ci nasi oponenci polityczni. Jeżeli ta debata nie odbędzie się w sposób prawdziwy, nie będziemy rozmawiać na argumenty, tak jak to w tej chwili ze strony polskiej wygląda, doprowadzimy do pewnego, można powiedzieć, paradoksu, bo dzisiaj ci, którzy chcą nie żadnej integracji, tylko chcą tego połączenia, chcą wyzbycia się przez kraje federalizacji, tak, federalizacji.
Federalizm. A, a nawet, przepraszam panie ministrze, bo ktoś ostatnio zwrócił uwagę, federalizacja to zakłada pewną równoprawność podmiotów, które razem się zrzeszają, funkcjonują jak Stany Zjednoczone. Tutaj chodzi o zrobienie oligarchicznego superpaństwa, tak jak nazywa to poseł Legutko, tak jak nazywa to poseł Krasnodębski, którzy mówią, że chodzi o oligarchiczne superpaństwo pod kuratelą niemiecką z ogromnym e, e, decyzyjnym głosem e, niemiecko-francuskiego tandemu.
No niektórzy twierdzą, że nawet można pójść pod ideę Rzeszy, tak, ale to już tak trochę, żeby być dobrze zrozumianym. Ale rzeczywiście, że tutaj jest zagrożenie i paradoks polega na tym, że tego typu droga, o której my w tej chwili wspominaliśmy, pana profesora Legutko czy pana profesora Krasnodębskiego, oznacza tak naprawdę rozpad Unii Europejskiej i oznacza bunt społeczeństw europejskich, które nie będą chciały rzeczywiście uczestniczyć w takiej wspólnocie, która będzie oznaczała dyktat, bo to już jest coś, co jest oczywiste. Z uwagi na pewne rozwiązania przyjmowane, wobec które będą toczyły się dyskusje, czy będzie wywoływały negatywny stosunek obywateli, na przykład Francji, czy też Hiszpanii, Portugalii, na wielu innych. Przykładem może być na przykład przymusowa relokacja, sytuacja z kryzysem migracyjnym, no, gdzie jeszcze przecież kilka miesięcy temu powiedzenie, że w innym kraju może odbyć się referendum w sprawie imigrantów będzie atrakcyjne, a dzisiaj co? O czym dyskutują Francuzi, o czym dyskutują Szwecji, Szwedzi. Więc widzimy, że dzisiaj
Ale co, rozumiem, że chcą brać przykład z Polski.
Tak, jak najbardziej. Dzisiaj największym obrońcą Unii Europejskiej są ci, którzy są Europejskiej Partii Konserwatywnej, czy w sensie E K R-ze, Europejskich Konserwatystach, bo to są eurorealiści. Dzisiaj tylko realizm ma słuszność, a nie Europejska Partia Ludowa czy socjaliści, bo oni rozwalą tą Europę. Timmermans nie jest wybierany przez, przez, przez tak naprawdę Timmermans nie wie, co się dzieje, no już teraz odszedł, ale jakby no, a czy Ursula von der Leyen, no to jest abstrakcja, a te wpływy i rosyjskie, i kwestia tych, tego biznesu, nie dziwne powiązania, korupcja, to przecież gdybyśmy dzisiaj, dzisiaj gdybyśmy, no nie tylko Qatargate, ale na przykład gdybyśmy dzisiaj popatrzyli na, na komisję, która dotyczy wpływów rosyjskich, dlaczego był taki bunt?
Qatargate, tak.
To bo gdyby ta komisja powstała w Parlamencie Europejskim, to jedną z pierwszych przesłuchanych osób by była pani Ursula von der Leyen, Angela Merkel, Olaf Scholz, no wielu innych jeszcze. To pokazuje, że no my dzisiaj jesteśmy w awangardzie, jesteśmy w czołówce krajów, które mają przy, przy ten głos, za którym pójdą inni, bo to, to, to jest jak w sprawach podejścia, można powiedzieć, do Rosji. Jak dzisiaj słyszę, że rządy lewicowe, socjalistów mówią, że to Polska miała rację, no to naprawdę za chwilę się dowiemy, że Polska miała rację w sprawach europejskich. Po prostu to jest kwestia wytrzymania tej presji, nie ulegania tej głupocie czy nagonce i tej całej zabawy mainstreamu, który nie rozumie, czym jest tak naprawdę proeuropejskość.
Panie ministrze, na koniec jeszcze jedno pytanie. Pakiet związany z, przepraszam, komisja, którą powołał na odchodne, schodzimy na podwórko lokalne, wchodzimy w pakiet spraw dotyczących rodziny. Komisja, którą powołał minister Niedzielski na odchodne, komisja, która miała opracować wytyczne do spraw zakończenia ciąży, w której pojawia się również ten wątek zdrowia psychicznego, czy dobrostanu psychicznego kobiety, czy zagrożeń zdrowia psychicznego, które mogły być przesłanką do dokonania aborcji. Jak pan, jak pana środowisko polityczne zapatruje się, bo przecież minister Niedzielski był ministrem tego rządu, który pan reprezentuje.
No to nie jest tajemnicą, że mieliśmy różne zdanie co do w ogóle funkcjonowania pana ministra. No temat jest zamknięty, bo pan minister nie jest już ministrem. Co do samego tematu, ja uważam, że teraz
Przepraszam, przepraszam, nie zgadzam się, bo minister Sojka nie, roz, nie rozpędziła tej komisji na cztery wiatry, ona ciągle funkcjonuje.
jest zbyt krótki czas też, żeby takie tego typu decyzje podjąć, ale na pewno jest jedno ważne, że jest to na tyle skomplikowana materia, że w tej chwili o tym rozmowa w, w trakcie, no nasze stanowisko, czy moje stanowisko w tej sprawie jest jasne. No ja podpisałem się pod wnioskiem do Trybunału Konstytucyjnego. Uważam, że w ogóle ten temat został oczywiście wykorzystany jako element szerzenia nieprawdziwych informacji, napędzania nastrojów społecznych, czegoś, co tak naprawdę no, w pewnym momencie zaczę-, przy-, przybrało jakiś kształt w ogóle kompletnego wariactwa ze strony lewicowych organizacji, czy też le-, lewicowej tej narracji, która była, ale oczywiście nie należy się dać zastraszyć. Dlatego do tego taka zdrowo-rozsądkowa debata, czy rozmowa z panią minister będzie czymś, co będzie kluczowe i sądzę, że pani minister jako kobieta, jako lekarz doskonale wie, jak do tego tematu podejść, bo też nie ukrywam, że nie chciałbym, aby ten temat wracał na temat w trakcie kampanii wyborczej, no bo jestem przeciwnikiem.
Ale on wraca. Donald, przepraszam, panie ministrze, Donald Tusk z tego zrobił jeden z kluczowych swoich tych haseł wyborczych.
No co więcej, co...
Aborcja do dwunastego, on na tym jedzie, to on polaryzuje tą scenę i mówi tak, u nas aborcja dopuszczalna.
No i tak, no i to też przecież sam marsz, to się zgadzam z panem redaktorem, bo sam marsz był związany z tą panią Joanną, chyba się nazywała, tak kompletnie jakaś szalona.
To, tak, to nieszczęsne, ale notabene jej chyba nie zaprosili nawet.
No nie zaprosili, ale swoją drogą w ogóle przerażające, bo już nawet nie odrywając to od, od tematu jakby aborcyjności, to znaczy a, a, aborcji, ale w ogóle ta, ta forma przedstawiania argumentacji, ta kobieta, tam, tam by się przydał specjalista, to, to jednak był, to jest kobieta, która w mojej ocenie jest chora po prostu i ona stała się bohaterem o to, że jest coś nie tak z nią.
Ale, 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 no tak, ale wykorzystywanie politycznie osoby zaburzonej, czy jakiej takiej, która oczy, potrzebuje pomocy, jest chyba też niegodziwe, jest jakieś takie podłe politycznie. No.
Obrzydliwe, obrzydliwe, obrzydliwe i to Tusk zrobił.
Dobrze.
No to jest, to jest, to jest pokaz, że są w stanie zrobić wszystko. No, oni rzeczywiście są w stanie zrobić wszystko. Oni w ogóle Polskę podpalili jakby w ogień. Przecież widzimy, co robią z Orlenem, z innymi rzeczami, co, co robią z, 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 z bezpieczeństwem, z propagandą, kłamstwo ma poganiać kłamstwo. Że jakbyśmy mieli wszystko odkręcać, co oni mówią, to, to niczym innego, niczym innym byśmy się nie zajmowali, tylko i wyłącznie kłamstwem.
Panie ministrze, na koniec. Polską wstrząsnęła afera influencerów YouTube'owych, ludzi, którzy deprawują mało, małoletnie dziewczyny, którzy seksualizują młodzież, którzy content, ten, ta zawartość tych ich programów, właściwie wie pan, pewnie, pewnie pan tego nie ogląda, większość naszych widzów nie zdaje sobie sprawy, ale poniżej pewnego wieku, w pewnych środowiskach oni mają ogromny wpływ, ogromny, ogromne zasięgi, też ogromny wpływ na kształtowanie postaw małych dzieci, no, dwunasto-czternastoletnich dziewczynek. I teraz się nagle okazuje, że, że tam mamy do czynienia z przypadkami, z podejrzeniami czy z doniesieniami o przypadku pedofilii, a wszystko dzieje się poprzez niekontrolowany dostęp do internetu dzieci i, i młodzieży. Czy należałoby rozpocząć debatę, jak taki absolutnie niekontrolowany dostęp do sieci wpływa na młodych ludzi i chociażby pierwszy krok zakazać smartfonów w szkołach, co zrobiło wiele krajów już w Europie?
No ja absolutnie tak. No ja nie będę, uderzę się sam w piersi i sam jestem uzależniony od telefonu, co nie oznacza, tylko to jest jakby instrument pracy, ale co dopiero młody człowiek, który ma problem z filtrowaniem pewnych wartości, z filtrowaniem pewnych informacji. Wszystko do niego dociera, na te ci zboczeńcy, to tam, o których jest mowa, no to to jest coś, coś w ogóle chorego i zatem mam nadzieję, że oni trafią po prostu za kratki. No i kolejne pytanie, które się zawsze nasuwa, gdzie byli wtedy rodzice, bo to też jest tak, że no rola rodziny jako elementu podstawowego wychowania, to nie szkoła tak naprawdę, chociaż oczywiście ona ma istotny wpływ, ale to rodzina, rozmowa, dialog, a nie uciekanie przed smartfon jest czymś, co jest ważnym bardzo wyzwaniem i mam nadzieję, że społeczeństwa się obudzą i to nie telefon ma wychować dziecko, tylko po prostu rodzic, który rozmawia ze swoim dzieckiem i przestrzega przed pewnymi rzeczami, a ten dostępność to nie chodzi o ograniczenie wolności czy czegośkolwiek, komukolwiek, tylko rzeczywiście no, małe dziecko powinno na swoim etapie do, do rozwoju być dopasowane pewne treści. I, I to nie jest tak, jak chciała ta karta W H O, która wcale nie jest kłamstwem, ta seksualizacja czy te pozostałe rzeczy, to tam mamy program, a tu mamy coś na bieżąco. Przecież to, co się dzieje w internecie, brutalność, hejt, nienawiść, no te, te wszystkie TikToki, które pokazują, yy, stworzą pewien lans, czy właściwie coś, to jest trend dotyczący znęcania się nad drugim człowiekiem, wyśmiewania osób niepełnosprawnych. To jest takie coś, co naprawdę jest dalekie od wartości. Moim zdaniem to przyniesie negatywny skutek i odpłaci się negatywnym w tym sposób, zapłacimy za to, bo nie pilnujemy młodego pokolenia na tyle, żeby wychować je w sposób taki no, z wartościami, a ten telefon nie jest najlepszą drogą edukacji.
Panie ministrze, pan jako minister klimatu dużo się mówi o ochronie środowiska. Dzisiaj żyjemy w pewnej religii ochrony klimatu, troski o klimat, trochę troski o środowisko. Internet, szerokopasmowy internet trzy G, pięć G, L T E towarzyszy nam dopiero od niedawna. To jest jakieś ostatnie dziesięciolecie, załóżmy, tak? I w ciągu tego dziesięciu, dziesięciolecia ukształtowało się pokolenie, które po prostu w niekontrolowany sposób korzystało z tego dobrodziejstwa i zostało wykorzystane przez właśnie tego rodzaju influencerów, ale kryptopedofilów, którzy, którzy seksualizują dzieciaki. Czy skoro mówimy, żyjemy w klimacie ochrony środowiska, żyjemy w pewnym takim postulacie, że to środowisko ma być czyste, czy to środowisko intelektualne, emocjonalne młodych ludzi też nie powinno podlegać ochronie i właśnie tutaj nie należałoby rozpocząć wielkiej ogólnonarodowej debaty cywilizacyjnej, co z tym zrobić?
Jak najbardziej tak. I przede wszystkim sfera wolności, nie mylmy, bo to jest też tak próba wykorzystania. Wolność nie oznacza możliwości krzywdzenia drugiej osoby, czy też wolność oznacza możliwość prowadzenia takiej debaty, która jest w sposób cywilizowany i przede wszystkim walka z hejtem, bo to też jest zauważalne, że te młode pokolenie, przecież te całe jakby niszczenie wizerunków ojców świętych, no tak jak Jan Paweł drugi, no jakieś klapki, jakieś memy, jakieś spoty, takie można powiedzieć współczesne goebbelsowstwo realizowane przez ludzi związanych z gazetą Mnie, ludzi, którzy są związani z Rozenkiem, z tym całym najgorszym mechanizmem niszczenia polskich wartości, byłego systemu, który w Nowej Rzeczpospolitej trzeciej się uwłaszczyli, a dzisiaj niszczą następne pokolenia jest czymś, co jest zauważalne i ta filtrowanie jak najbardziej. No jeżeli modno ma być na przykład to, że ktoś niszczy drugiego człowieka, wyśmiewa się z niego, nie szanuje innych poglądów, no to zaczynamy wchodzić w to, że nowe pokolenie po prostu będzie skrajnie nietolerancyjne, już zaczyna być, bo dzisiaj na przykład młode pokolenie, które powie, że głosuje na prawicę, no musi się z tym ukrywać, bo inaczej zostanie zaatakowane przez masę, tak? No te wszystkie pioruny, nie pioruny, nawet ludzie tego nie rozumieją. Małe dzieci, które idą na marsz, no jak może matka pójść na marsz i mała dziewczynka ma na koszulce napisane aborcja, no to co ta matka ma w głowie?
Tak. Panie ministrze, e, program ochrony rodziny, ochrony dzieci, ochrony życia poczętego. Czy będzie pan w przyszłym parlamencie zabiegał o to, aby e, a, inicjować debatę na temat ochrony dzieci przed seksualizującymi treściami z internetu, ale również walczyć o e, to, aby nie obchodzono bocznymi ścieżkami przed jakieś komisje zdrowia, które mają coś opracować, jakieś wytyczne, to, żeby obejść ustawę o ochronie życia poczętego.
No jak najbardziej tak, no tym bardziej, że nie wyobrażam sobie, trochę rozwinąłem to obrazowo, żeby jakiś drag queen wchodził do szkoły i mówił o tym, że, że to jest normalne i naprawdę tolerancja polega na tym, że szanujemy wszystkich, ja wszystkich szanuję, ale nie może być tak, że jakiś seksualizacyjny projekt jest wprowadzany, mała dziewczynka zastanawia się, czy jest Jasiem, że jest rodzic jeden, rodzic dwa. Mama to jest najpiękniejsze słowo na świecie i niech ona tak zostanie, a naprawdę wara wszystkim od tym, żeby niszczyć te młode pokolenia, bo jeżeli dziecko nie będzie miało tych wartości podstawowych pojonych, nie będzie wiedziało, że te, tego podstawowego dekalogu, no, tych podstawowych zasad funkcjonowania, nawet jak ktoś jest niewierzący, to nie zrozumie, że to pomaga kształtować w pewnym sensie człowieka. No i co jest złego w nie zabijaj? Co jest złego w tym, że, że mówimy, żeby ktoś nie kradnij, tak, że yy, szanuj drugiego człowieka, no i tak dalej. No tych i wszystkie, cały ten zbiór tego dorobku, no to jest system wartości, który zostaliśmy kształtowani, tak samo jak i autorytety. I bez tej dobrej edukacji, bez tego takiego celu, który będzie miała przyszła kadencja, właśnie dbania o młode pokolenia, doprowadzimy do tego, że po prostu wychowamy naprawdę biedne dzieciaki, które po prostu będą miały problemy ze zdrowiem też takim psychicznym systemu wartości, rozpad rodzin, no to wszystko dzisiaj zauważamy, no to nie bierze się bez przyczyny. To się bierze z tego, że po prostu rodzina dzisiaj w mainstreamie, w tych wszystkich prywatnych stacjach przez tych aktorów jest niedoceniana, ta rozpusta, ale nie rozumiana jako wolność, tylko po prostu rób ta co chce, ta nie jest naszą zasadą, bo to jest pokaz tego, że można też krzywdzić drugiego człowieka.
O czym mówił do nas wiceminister klimatu Jacek Ozdoba, kandydat z, z północnego Mazowsza. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.